Siemanko, z tej strony Wilam. Widzowie, którzy oglądają mnie od dłuższego czasu, wiedzą pewnie, że jestem wielkim fanem firmy Edifier i głównie ze względu na stosunek oferowanej jakości do ceny kupiłem oraz zrecenzowałem 3 pary TWS-ów oraz od naprawdę długiego czasu używam ich głośników. Ostatnio dostałem możliwość sprawdzenia modelu TWS NB2 i dokładnie ten egzemplarz będzie do wygrania. Szczegóły pod koniec filmu.
Słuchawki zapakowane są prawie jak biżuteria. Wrażenia z rozpakowania są rewelacyjne. Pierwsze ukazuje się etui ładujące ze słuchawkami. W górnej części pudełka znaleźć można prawdopodobnie płócienny woreczek, dodatkowe dwie pary gumek, instrukcję i średniej długości przewód z końcówką USB typu C. Chciałoby się powiedzieć nareszcie.
Edifiery dostępne są w wersji ciemnej oraz jasnej. Ja dla odmiany zdecydowałem się na tę kremową i jeśli chodzi o case, to ten jest nie najmniejszych rozmiarów, jednak jest płaski, w związku z czym całkiem nieźle leży w kieszeni.
Materiał to twarde, jednak gładkie, matowe tworzywo ze wzorem skóry. Z zewnątrz wyróżnia się lekko połyskujące logo marki oraz znajdujące się z tyłu wejście do ładowania oraz dioda. Do kanałówki łączą się z telefonem po otwarciu etui. Zawias nie ma żadnych luzów, a pokrywka blokuje się w pozycji otwartej.
Do kanałówki cechują się masywnym, niemal industrialnym designem.
Jakość ich wykonania jest wzorowa. Zewnętrzne panele według mnie wyglądają świetnie. Przypominają metal, ale są wykonane z tworzywa. Masywne i kanciaste ogonki nie wpływają negatywnie na komfort używania, bo części stykające się z uchem są obłe i ergonomiczne.
Przeszkadzać może jedynie ich rozmiar. Ja nie jestem fanem ogonków, jednak Edifierów NB2 używało mi się całkiem wygodnie. Jeśli chodzi o izolację, no to dołączone gumki sprawiają, że uzyskałem całkiem niezły poziom tłumienia.
Według specyfikacji NB2 są wodoszczelne na poziomie IP54, a więc pot czy deszcz nie jest im straszny. Magnes trzymający pokrywę w pozycji zamkniętej jest silny. Bez podważenia wieczka otwarcie etui jest praktycznie niemożliwe.
W temacie sterowania instrukcja oraz strona internetowa mówi o dotknięciach. Jednak do kanałówki nie reagują na dotknięcie, a na puknięcie, czyli delikatne wstrząsy.
Prawdopodobnie, aby wyeliminować przypadkowe interakcje, firma Edifier zdecydowała się na zrezygnowanie z pojedynczego tapnięcia. Podwójne stuknięcie prawej do kanałówki pauzuje i wznawia, a potrójne pomija utwór. Podwójne tapnięcie lewej przełącza tryby ANC, a potrójne włącza tryb gry. Słuchawki zostały wyposażone w funkcję automatycznego pauzowania po wyciągnięciu słuchawki z ucha. Działa to skutecznie, ale wolno. Muzyka jest zatrzymywana po mniej więcej 2 sekundach.
Sterowanie w modelu NB nie jest idealne. Z poziomu słuchawek nie włączymy asystenta Google i nie zmienimy poziomu głośności.
Plusem jest, że włączeniu poszczególnych trybów, także Game Mode, towarzyszy odpowiedni komunikat.
Dobry stosunek ceny do jakości w przypadku firmy Edifier widać, a właściwie to słychać w brzmieniu.
Względem wcześniej testowanych TWS-ów tego producenta słychać, że słuchawki grają ciemniej. Bas jest głęboki i szczegółowy. Na dalszym planie usłyszeć można lekko ocieploną średnicę oraz łagodną jak na Edifiery, choć słyszalną i szczegółową górę.
NB2 oferują dość uniwersalne, rozrywkowe brzmienie.
Do kanałówki wypadają nieźle w praktycznie każdym gatunku muzycznym. Jednak fani popu, rapu czy muzyki elektronicznej będą zadowoleni bardziej niż m.in. słuchacze rocka, metalu i muzyki klasycznej.
Minusem jest brak obsługi Qualcommowego kodeka aptX, natomiast pozytywnie wypada poziom głośności maksymalnej. Po połączeniu słuchawek ze smartfonem ANC włączone jest z automatu.
Redukcja szumów wypada dość porównywalnie ze słuchawkami 20 dB czy Haylou T16. NB2 wypadają słabiej niż Pamu Quiet. Tryb Ambient Sound przepuszcza dźwięki otoczenia.
Połączenie jest stabilne, a zasięg również zasługuje na pochwałę.
Opóźnienie jest niskie, bo wynosi około 200-250 milisekund. Oznacza to, że oglądanie filmów jest całkiem przyjemne. Po włączeniu trybu gry opóźnienie praktycznie nie przeszkadza.
W FPS-ach dalej można odczuwać dyskomfort, natomiast w reszcie gatunków gier jest naprawdę nieźle.
Przejdźmy teraz do testu mikrofonu. Nie wiem, jak wypadną one z aplikacją do nagrywania dźwięku, natomiast w połączeniach radzą sobie naprawdę nieźle. Ok, test mikrofonu na zewnątrz. Warunki należą raczej do tych trudnych. Jak to zbiera? Ocencie sami.
W temacie ogniwa jest naprawdę dobrze. Słuchawki z wyłączonym ANC na około 90% głośności grają deklarowane 9 godzin.
Włączenie aktywnej redukcji obniża ten czas do mniej więcej 6-7 godzin.
Jest to wynik najlepszy spośród testowanych przeze mnie TWS-ów z ANC.
Etui zapewnia dodatkowe 2,5 naładowania. Pierwszy raz w słuchawkach tego producenta widzę wejście USB typu C, co mnie cieszy. Nie jest jednak idealnie, bo w NB2 brakuje ładowania bezprzewodowego oraz szczegółowego wskaźnika na ładowanie etui.
Jest to już czwarty testowany przeze mnie model TWS-ów od Edifiera, natomiast dopiero NB2 dostały dostęp do aplikacji.
Łączenie do kanałówek chwilę trwa, a oprogramowanie też pozostawia trochę do życzenia.
Ogólnie wszystko działa, jednak znaleźć można wiele zbędnych funkcji.
Z bardziej przydatnych mamy dostęp do przełączania trybów, włączenie Game Mode czy wyłączenie automatycznej pauzy i wznowienia. Apka, kiedy działa w tle, wyświetla widget na pasku powiadomień, którego z poziomu Edifier Connect nie można wyłączyć.
Brakować może prostego equalizera czy personalizacji interakcji ze słuchawkami, tak jak ma to miejsce m.in. w Pamu Quiet.
Podsumowując, Edifier TWS NB2 wyróżniają się spośród testowanych przeze mnie słuchawek tego producenta, jednak posiadają ważną wspólną cechę. Są niezwykle opłacalne.
Model ten brzmieniowo powinien zadowolić większość użytkowników. Świetnie wypada jakość wykonania, poziom opóźnienia czy wbudowany akumulator. Poza tym słuchawki jak na TWS-y są całkiem głośne.
Minus jest jeden. Średnie sterowanie, którego nie można personalizować.
W mojej ocenie dość przeciętnie wypada ANC. Działa, jednak nie jest tak skuteczne jak w ostatnio recenzowanych Pamu Quiet.
Przejdźmy jeszcze do zestawienia. Jakość grania wyróżnia się pozytywnie. Wykonanie jest świetne, jednak według mnie NB2 nie wyróżniają się aż tak jak Pamu Quiety. Przechodząc do wygody, to gdyby nie sterowanie, byłoby rewelacyjnie, a tak jest po prostu bardzo dobrze. Bateria jest świetna, tak więc zasługują na miejsce w okolicy Galaxy Budsów. Cena, jaką trzeba zapłacić za te słuchawki, to jakieś 75-80 dolarów w oficjalnym sklepie na Ali z wysyłką z Polski. Jeśli chodzi o moją subiektywną ocenę, to są to naprawdę kompletne i bardzo fajne słuchawki, które zostały przyzwoicie wycenione i w wielu cechach zachwycają, a praktycznie w żadnej nie zniechęcają oraz nie zawodzą. W związku z czym raczej nikt nie powinien być zaskoczony, że słuchawki wylądują na szczycie.
W opisie umieszczam link do oficjalnego sklepu na Ali.
Kupno nie jest jednak jedyną możliwością wejścia w posiadanie tych oto słuchawek, ponieważ mam dla Was konkurs.
Wszystko rozegra się na platformie Gleam.io, a konkurs potrwa do 11 października. Link w opisie.
Życzę szczęścia i zachęcam do zostawienia łapy oraz suba. Jeśli ten giveaway przyniesie oczekiwane rezultaty, myślę, że możecie liczyć na więcej tego typu akcji.
Na koniec zapraszam do odwiedzenia bloga retest.com.pl, mojego Instagrama oraz Facebooka wraz z grupą.
Zachęcam jeszcze do zobaczenia innych moich filmów. Dzięki za uwagę. Do następnego. Cześć!